Dzisiaj mamy jechać do babci. No, ciekawe w jakim jest stanie. Trochę się boję. A jak nie wiem, coś się jej stanie i coś... Dobra, weź lepiej nie mów. Lepiej zejdźmy na śniadanie. No ale pewnie mama jeszcze nie wstała. O, tata, tatusiu! Tak, skarbie? O której będzie śniadanie? No właśnie, bo zauważyłam, że mama już jeszcze śpi, no nie? Tak, mama i Tiger śpią. A śniadanie nie będziemy jedli w domu, tylko zjemy w szpitalu. Tam są ponoć śniadania o ósmej. No to tak w ogóle to my o której tam idziemy? Chciałaś raczej powiedzieć jedziemy. Jedziemy tam za godzinę jakoś tak. No wiesz, mama i Tiger muszą się najpierw obudzić i tak dalej. E, dobra, nieważne. Idziemy do pokoju? Do którego? Tego do zabaw. Okej. O rany. Trzeba by zaraz jechać do babci. Kochanie. O, już się obudziłaś. Ach, cześć. Cześć. Niedługo jedziemy do babci Tiger, Pysi i tej, Cindy, no nie? No, za jakąś godzinę niech się jeszcze Tiger obudzi. Gdzie zjemy śniadanie? Tam zjemy, bo tam robią śniadanie. Dobra, to może ja coś wezmę dla niej. Dobra. Ach. Ach. Jestem jeszcze taka śpiąca. Ale dzisiaj miałam jechać do babci w odwiedziny. W końcu jest bardzo chora. Co ja miałam tam do niej wziąć? Aha, no tak, suszki. To są. Dobra. O nie, przewróciły się. Dobra. Zejdę na dół. Tato! Tak, kochanie. O której jedziemy? A może by tak najpierw cześć. Aha, no tak, cześć. No, no więc jedziemy za jakąś godzinę. No dobra, niech będzie. Pójdę do pokoju zapakować prezent. Po co pakować? Babcia przecież nie ma urodzin. Tak, ale no w sumie masz rację. O, cześć koteczku. Och, wypadł mi jeden suszek. Już się nie mogę doczekać. Tak dawno jej nie widziałam. Uff. Tak będzie przykro, jak umrze. Nie myśl o tym, Tiger wyzdrowieje.
Nie myśl. Ach, no dobra, muszę się czymś zająć, bo inaczej nigdy nie przestanę o tym myśleć. Zajdę pooglądać telewizję. Och, mamo. To trarararara, co to jest? To trarararararara. To trarararararara. Co ty do jasnej cholery robisz? O, o, mama, gram na trąbce, którą dostałam od Tiger. Nie graj! Rozumiesz? Denerwujesz mnie już tym swoim parskaniem. To w ogóle nie można nazwać grą. Ale zamknij się! Cindy, powiedziałam, zamknij się! Cindy, nie przejmuj się nią. Ach, ach. Co ja robię? Chwila, moment. Co mi odbiło? Co ty robisz? Ach, to, że twoja mama jest w szpitalu, nie oznacza, że musisz być wredna dla swoich córek. Cindy, kochanie. Przepraszam. Przepraszam cię. Ona się do ciebie nie odzywa. Cindy. Cindy. No i świetnie, co ja zrobiłam? A co zrobiłaś? A, nawrzeszczałam przez to wszystko na Cindy i się poryczała. Ach, nieważne, siadaj do stołu. Ach. O czym myślisz? O tym, co będzie, jak mama umrze. Przecież tak w ogóle jej nie odwiedzałaś. Proszę cię, przestań tak mówić. To, że jej za często nie odwiedzaliśmy, nie oznacza, że jej nie kochałam. No dobrze, ale ty to masz dobrze, bo twoi rodzice w ogóle są silni, a jak ja stracę mamę, to już stracę w ogóle. Nie mam ani ojca, ani matki. Kochanie, spokojnie. Jak to spokojnie? Jak ja mogę być spokojna? Kochani, może byśmy już się tak zabrali i pojechali? Jesteście gotowi? Głupia, głupia, co ty narobiłaś? Głupia, głupia, głupia. Ach, czyli raczej nie. O Boże. Dziesięć minut później. Czy możemy już jechać? O, o, o. Tak. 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 Potem. Długo jeszcze będziemy w ogóle czekali na ten autobus? Nie wiem, bo oczywiście mój kochany mężuś nie mógł pójść do samochodu i sprawdzić, czy w ogóle akumulator jest, działa. Masz coś jeszcze do powiedzenia? W tej sprawie bardzo dużo. Boże, ile jeszcze?
No dobra, to wsiadamy. No. W szpitalu. Pani w recepcji mówiła, że sala babci jest na drugim piętrze, czyli... O, to chyba tam. Ale się rozeznała. Au. Babciu! Mamo! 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 Babcia! Babciu, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale coś dla ciebie mam. Dziękuję. Babciu! Babciu! Dziękuję. Babciu, czy ty coś powiedziałaś? Dziękuję. Babcia mówi, babcia mówi. No, kochanie, jesteś bardzo szybka, wiesz? Babcia cały czas mówi, a tylko bardzo ciężko jej się oddycha. No właśnie. Babciu, pamiętasz nas w ogóle? Tak. Babciu, tak mi przykro. Co ci się w ogóle stało? Kochanie, nawet jak umrę, to i tak wszyscy spotkamy się tam na górze. Wiem, babciu. Mamo, tak mi przykro. Pi, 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 pi. Mamo? Babciu, babciu. Ona, ona. Mamo. Babciu. Babcia nie żyje? Tak, skarbie, babcia nie żyje.
Czasem przychodzi powoli, czasem przychodzi wieczorem, latem, razem z zimą, razem z mrozem, zakopuje, zakopuje tuż pod schodem. Starzeje się co już stare, nie młodnieje to co młode.
Przychodzą parami, czasem przychodzą o świcie. Chodzą prędko i chowają w swoją kieszeń twoje życie. Czasem przychodzi powoli, czasem spotkasz ją po drodze. Przyjdzie nawet tuż nad ranem. Porę i błąka się po dolinach. I błąka się po dolinach. Chodzi powoli, kiedy przychodzi nad ranem, w imię Ojca z własnej woli i na wieki wieków. Amen.
Kochanie, tak mi przykro. Mamo, mama, kochanie, mamo, żegnaj babciu.